Chwasty mają działanie przeciwzapalne. Naturalny lek rośnie na Twoim podwórku. Z pewnością widziałeś je więcej niż raz w życiu. Rosną praktycznie wszędzie, w naszych ogrodach, na łąkach, polach i łąkach. W niektórych królestwach rośliny te są uważane za chwasty, ale w rzeczywistości są to jedne z najlepszych ziół leczniczych na świecie. Na początku tego wieku były używane jako rośliny spożywcze i produkty lecznicze przez kultury w różnych regionach świata. Były używane przez Indie do leczenia ran, obniżania gorączki i wysysania toksyn z organizmu. W swoim życiu mogłeś zmierzyć się z bohaterką tego postu w dwóch kategoriach, jak pospolita uprawa i lancetowata uprawa. Korzyści: babka ma szerokie właściwości przeciwbakteryjne, przeciwzapalne i przeciwbólowe. Nie tylko łagodzi skutki ukąszeń owadów i płytkich ran, ale także zapobiega infekcjom i przyspiesza gojenie się ran. Rośliny te pomagają również w oczyszczaniu organizmu. Pozytywnie wpływają na pracę układu oddechowego, moczowego i pokarmowego. Dlatego będą aktywne między innymi biegunka, stany zapalne układu oddechowego i moczowego czy wrzody żołądka. Ponadto jadalne liście są bogate w wapń oraz inne minerały i witaminy. Posługiwać się bohaterka dzisiejszego posta pomoże w takich przypadkach jak użyj jeden świeżej rośliny do ostrzenia jeden litrem wody, gotuj i gotuj przez kolejne pięć minut. Odstaw na piętnaście minut i po tym czasie odcedź. Przy dolegliwościach żołądkowych, biegunkach i infekcjach gardła pić pół szklanki dwa razy dziennie. Możesz użyć wywaru do mycia podrażnionej skóry i użyć go jako płynu do mycia twarzy lub szamponu, aby pozbyć się łupieżu. Ekstrakt polecany jest również kobietom z infekcjami narządów rodnych. Najlepiej siedzieć piętnaście minut w misce z bulionem w okresie letnim. Zapalenie skóry, zasinienie i obrzęk, w tym przypadku powinien pomóc kompres. Zapalenie spojówek, może tu pomóc wywar z bananowca. Skaleczenia, rany, owrzodzenia, przy takich problemach można aplikować liście psyllium, a także sok z liści roślin, który sprawdza się w stanach zapalnych, ranach i owrzodzeniach. Zapalenie jamy ustnej, gardła, dziąseł, do płukania jamy ustnej można użyć rozcieńczonego soku łupież i inne problemy ze skórą głowy, woda na bazie trawy pomaga zwalczyć łupież lub przetłuszczanie się włosów. Problemy z trawieniem, wywar z suszonych liści kozicy można również stosować przy biegunkach czy wrzodach żołądka. Jednej drugiej szklanki tego naparu zaleca się od dwóch do trzech razy dziennie. Infekcje dróg oddechowych, przeziębienia, ze względu na właściwości wykrztuśne rośliny ma również działanie leczące kaszel i uporczywy katar, co warto stosować w przypadku przeziębienia. Kilka łyżeczek soku w ciągu dnia pomoże choremu. Opuchlizna, połóż liść na dotkniętym obszarze, a po kilku godzinach powinieneś zauważyć różnicę.
Wysypki, przebarwienia i liszajec, a na koniec zabieg upiększający. Liściasta maska poprawia wygląd i kondycję skóry. Należy jednak pamiętać, że wszelkie decyzje zdrowotne należy podejmować po konsultacji z lekarzem. A więc w pierwszej kolejności, przed podjęciem jakichkolwiek działań, udaj się do lekarza i porozmawiaj o tym z lekarzem. Porozmawiaj o tym z lekarzem.